Dzisiaj w czytaniu słyszymy o tym, że naród kroczący w ciemności ujrzał światłość wielką. To już nie było migotliwe światło Adwentu, które można łatwo zdmuchnąć. To rozbłyska światłość ogarniająca cały świat. I oto ukazała się też łaska Boża. Światłość prawdziwa w języku hebrajskim jest tłumaczona na język grecki ukazała się łaska Boża. Obydwa te określenia mówią o tym, że dokonała się epifania, to znaczy objawienie Boga ostatecznie. Bóg, który jest światłością, wszedł w dzieje tego świata i ciemność już nie może go ogarnąć. I dlatego my, świętując Boże Narodzenie, mamy taką świadomość, że Pan Bóg pozostał z nami do końca. Zostanę z wami aż do skończenia świata. Ta światłość, która nie jest do pokonania dla ciemności, ta światłość wzywa ciebie i mnie do tego, żebyśmy schronili się w jej blasku i poddali pod jej dobroczynne promieniowanie całe nasze życie, całe nasze serce, nasz umysł i nasze decydowanie o wielu sprawach.